Witam wszystkich z tej strony Arwin, FitbackPL. Słuchajcie, właśnie rozpocząłem swój sezon biegowy w tym roku, w związku z czym nie powinienem zaczynać od maratonu. Zrobiłem teraz 5 km i jutro na trasie postaram się nie znaleźć. Będzie to strasznie trudne, bo bardzo chcę, ale jedyny powód, dla którego chcę, to jest po prostu żądza tego haju, który tam jest, wiecie, na końcu, ten medal i tak dalej. A ryzykowanie i podejmowanie decyzji tylko po to, żeby to dostać, wydaje mi się po prostu głupie. W życiu najważniejsze są decyzje, a nie to, co po nich przyjdzie tak naprawdę, bo na to nie masz wpływu i liczenie na to, że może się uda <laughs> i może nie będzie bolało, jest głupie. W tym roku już mam jeden maraton za sobą, w sumie mam za sobą 5 maratonów. Wiem, o co chodzi i nic tak naprawdę wielkiego, długofalowego nie zyskam, a przecież o to nam na feedbacku chodzi, żeby zyskać coś na dłuższą metę. Także trzymajcie za mnie kciuki, że się rano nie złamię, nie przyłamię i nie pojawię się na trasie. I trzymajcie też kciuki za wszystkich tych, którzy startują, za debiutantów, za tych, którzy łamią swoje życiówki albo inne swoje bariery. Ja też będę trzymał za was kciuki. No i co? Bawcie się dobrze, pamiętajcie, to jest bieg dla was, to jest wasza radość, nikt wam nie każe tam iść, nikt was do tego nie zmusza. Cieszcie się tym i udanej zabawy. Ja za chwilę się ubieram, jadę sobie na wesele i mam nadzieję, że będziecie się równie dobrze bawić jak ja. Do zobaczenia na FitbackPL. Cześć!